Witajcie w nowym vlogu.
Ale to tak samo robią w naszej szkole, tak samo robią też w naszej.
Ty, co ty vloga już zaczynasz?
<laughs> Okazja
To nieźle.
Nie, nie mieścimy się.
pokamerować wyjście z domu.
Zaraz jakiś rozwód lecisz.
Kostek, ile nie wychodziłeś z domu?
Pięć miesięcy.
Nie więcej.
Nie wiem, nie obchodzi.
Nie, w szkole byłeś miesiąc temu, ale tydzień czasu chodził do szkoły. A tak od listopada, jak był lockdown, to nie wychodzisz z domu, nie?
Ale myśmy się nie widzieli prawie pół roku.
Nie.
Nie, my żeśmy się kiedy raz ostatnio widziały?
No, w listopadzie.
Chyba... Chyba w listopadzie.
A nie na moje urodziny w październiku?
Tak, w październiku, kurwa, błąd.
No, chyba tak.
To jest pół roku żeśmy się nie widzieli.
No, nie widziałyśmy się pół roku z, z panią w różowych włosach.
I sześć miesięcy. Pięć, sześć.
Tylko pani w różowych włosach nie ma już różowych włosów.
Grałeś w ogóle w Brawl Starsa?
Co?
Grałeś w ogóle w Brawl Starsa?
Co?
No, ale nie będziemy siedzieć długo, bo jest o dziewiątej godzina policyjna się zaczyna, dziewiątej wieczorem i trzeba będzie wrócić do domu. No chyba że do rana do was, u was zostaniemy, że będziemy spać.
Grasz tylko w Clash Royale?
Co?
W Clash Royale grasz tylko?
Nie słyszę żadnej odpowiedzi.
No.
Się uzależniłeś od tego Clash Royale.
Ale mało gram.
Czyli nie chcą, dobra, okej.
Ja, ja w ogóle zapomniałam jeszcze nie zaczęliśmy do niego wczoraj, pisaliśmy do niego nawet, a to nic.
A czyja to szkoła?
Nasza. Nasza.
Aha.
Nasza głupia szkoła.
Ile razy żeśmy powtarzali, że szkoła nie jest głupia? <laughs>
Dla mnie jest głupia, choć za nią tęsknię, nie wiem dlaczego. Ja nie tęsknię.
Ale nie chodzicie, nie?
Nie, mamy lekcje internetowe, ale też już nie robimy lekcji internetowych, bo na wszystko chodzi do szkoły.
Co to?
Się przestraszyłam.
Co?
Jezu.
Jezu.
Bo zjechało, kurwa.
A, turta! O, nie znam, proszę, jak jest ty turta. O, po.
Nie lej.
Nie, trzymałam ją prosto, tylko musiał być jakiś zjazd z górki czy co. I mi się ten...
Rozwalił się.
Trzeba go przesunąć. Jedno pięterko, widzisz?
O nie.
Ty sam zobaczysz, jak to się...
Lata to nie.
Jezu, o Jezu.
Fajny syn.
Mogę wyjść? Wychodzę.
No wychodźcie.
Chyba wieno.
Daj tego torta.
Co tu jemu?
Takiego torta zrobiłam, nie wiem czy widać. Przesunął się.
Siema.
No, auto samo nie wjeżdża?
Czy mi się zdaje, czy Kostek jest wyższy od ciebie, mamusiu?
Jest wyższy. Kostek przerósł, a nie, Kostek przerósł siupę.
Ja to jestem zaraz
Stań koło siupy.
Nie.
przerosnę, mamusia, zaraz też
Zobaczę.
Nie.
przerosnę.
No idź.
Nie.
I będę się bała. Nawet już na, na obcasach nie jestem.
Możesz potrzymać to? Tylko nie ruszaj tym.
Ale ciężką rzecz.
Popatrz, jakie fajne ma Zuzia buty.
Od świętego Mikołaja.
Ja nie mogę. Od Mikołaja?
No, od Mikołaja.
Ty, Mikołaj ma gust.
No, magu.
Ale bajer. Zrób tak. Drugą nogę. Druga noga. Ale super. Odwróć się.
Ja mam podziurawione, nie tutaj.
Serio?
Jaki masz numer buta?
E, trzydzieści siedem.
Oj, szkoda.
A czemu pytasz?
Bym ci, bym ci ukradła.
Co się, co się zmieniło?
Yy, nic prawie.
Mało rzeczy się zmieniło.
Ale nie widać tej czerwonej firanki, ona w kamerze wygląda jak różowa, ona jest czerwona.
Po prostu przestawiliśmy kanapę. Zamieniliśmy ich miejsca.
I firanka chyba, bo czerwonej nie było.
No spoko się tak zmienił, Kostusiu.
Były białe, były białe.
Patrzcie, jaką mam fajną koleżankę, dała mi w prezencie okulary. Super, nie? Jaka to marka? Olympus.
Singlass. Olympus Singlass.
Oli...
Grecka.
Grecka marka. Pasują mi?
No. Takie modne, nie? Fajne.
Duży łeb to i duże okulary pasują, nie?
Wychodzimy z pokoju mrozu.
<laughs>
Może to też.
Fajne, fajne.
Fajne, są fajne, ale mi w ogóle nie pasują te okulary.
Dlaczego ci nie pasują?
Nie, no, nikt się ze mnie śmieje, Kostuś się ze mnie nabija, dzieci się ze mnie śmieją.
Dobra, idź, cio, cio.
Coś ty.
A ja mówię, są super modne okulary, nie?
Nie sam się.
A przy, przyłóż się?
Dobra, możemy włączyć playa?
Nie!
Wcale, że nie. Ja nie wiem, czekaj, ostrość. Ja nie wiem, czemu oni się śmieją. Bardzo fajnie wyglądasz.
No mi się podobają, no ale...
Wow, nice! Na kanapę, cio.
Gdzie jest
Ej, wiesz, że raz otworzyliśmy, e, Kostek, wiesz, raz otworzyliśmy, jak mieliśmy lekcję, nasze
Możemy włączyć playa?
No fajne, modne okulary, nie?
okno w pokoju, nie?
Co?
Jak mieliśmy lekcję online pewnego dnia, to
No.
A oni się nabijają.
otworzyliśmy nasze okno, nie?
Ja nie wiem z czego.
No?
W pokoju,
No,
Fajne, fajne, pokaż.
ale żadnego nie było dzieci.
I zabiliście wszystkie?
no ale fajne są, nie?
Ale tak.
Sobie tutaj selfiaki szczelam na Instagrama.
O, stój,
Broń.
A przeoczyłam, jakie to piękne, pyszne, pachnące jedzonko na stół przechodzi.
o,
Patrzcie na to. Nie uwierzycie. Nawet trzymała koleżanka, ta, to są przyjaciele, to jest przyjaciółka. Trzymała bigos świąteczny dla Goni. O, aż przyjedzie, zamrożony był. <laughs> Sałatka. Co to za pulpety?
O nie.
Wołowe pulpeciki. Mmm.
chyba jakoś beze mnie bardzo ci idzie lepiej.
Proszę, to jest Nikokira, no. To pani domu. Jeszcze raz pokazuję. Pudełko jest jak trumna.
Ja ci nie pozwolę.
Mogę zrobić
Patrzcie.
Nie.
styla. Ja chcę zrobić.
Nie?
Ja chcę zrobić.
Oni teraz są, wszystkie okulary są przecenione, bo one wszystkie są
Ja to zrobiłam chyba tylko kilka zadań A to wtedy jak
Wiem.
koło
Ricardo mnie...
To jedną albo drugą.
stówy, a teraz nie mają po pięćdziesiąt
Nie,
To było jak Ricardo mnie uczył bronić, tak.
parę albo czterdzieści dziewięć, nie?
Ja wiem, patrzyłam, po sześćdziesiąt euro były.
Albo miałam dosyć tam zadanie, to udało mi się kilka razy zrobić.
Ładne, ładne, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają te okulary, bo mi się bardzo podobają.
Gdybyś ty miał na przykład
Coś innego. To jest takie nietuzinkowe takie, nie?
On tak...
Niespotykane takie.
No bo ja chcę jakiś fajny gol.
Czyli coś dla mnie. Dzięki Siupa za prezent. Hehe.
No nie no.
Nawet mi jedzenie nakłada, patrzcie, no co za przyjaciółka, no. Ona tak o mnie dba. No, ze świeczką szukać takiej kobiety, takiej, takiej przyjaciółki.
Tak.
Siedzimy sobie na balkonie, bo jest fajna pogoda. Troszeczkę wieje, ale jest fajnie ciepło. Ile stopni jest dzisiaj? dwadzieścia coś, nie?
Tak.
Namawiam Siupę, byśmy zrobiły live'a na Instagramie. Ale nie chcę. To jej mówię, że się nie musi pokazywać, będzie odpowiadać na pytania.
Bo ja się wstyd.
Chcielibyście live'a na Instagramie? <laughs> Odpowiedzcie, napiszcie w komentarzu. O, Kostas. A, Fewgi pasja duliae. Zapomniałam w ogóle, że on w domu jest. <laughs> No ale no to dobra, powiedz, że zrobię tego live'a. I co ja, co ja tam mam mówić na tym live'ie? Ale ciemny obraz tu jest, dlaczego?
A co oni gadają na tych live'ach? Bo ja nie wchodzę na live do nikogo.
No różnie, no wiesz, jak ktoś... Zależy jaki, no jak ktoś ma... Jaki content ma, nie? A ja mam akurat na Instagramie mam, na Instagramie mam content lifestyle'owo wypiekowy, no. <laughs> Z ciastami i z życia wzięte, no. Sipa mówi, że dobry tort.
Pyszny.
Prawda powiedz.
Pyszny, bo ja uwielbiam ajer koniak.
To zdrowie.
Słówko.
Za tą wiosnę.
No, która kurde jakoś się ociąga, nie? <laughs>
W Polsce śnieg, nie?
No, weź to, to kurde zawiesz.
Jezu. Masakra.
Ale tu też wcale nie jest tak ciepło.
Znaczy jest tak, dwa dni ciepło, później chłodno.
Słońce zachodzi się, kurwa zimno robi od razu.
No już powinno być ciepło. Bye!
Bye.
Rodzina polska, polsko-grecka, a ten po angielsku gada. <laughs> Siupa sobie wczoraj pomalowała paznokcie. Na jaki kolor? Pokaż. Na, no pokaż!
<laughs> Brzydkie na czarno.
Na czarny. Pokaż, co ci zlazło.
<laughs> To mi zlazło.
<laughs> Fuck ci zlazł?
Nie malutki.
Patrzcie, jak się wstydzi, chowa palce.
Weź spadaj. Bye.
<laughs> Kostas pojechał. Tą skrzynkę tą z pracy dostał, tak? Takie paznokcie. Kto mi przyjdzie zrobić? Ostrość, ej. Kto mi przyjdzie zrobić pazury? Może nasza kolezia, koleżanka Asia by nam przyszła przy, zrobić paznokcie? Może po nią zadzwonimy, co? Zrobiłaby nam? Bo mi się nie chce.
No.
Naprawdę mi się nie chce. Ja zresztą czasu nie mam.
No powiej w tą stronę.
To co mój sąsiad sobie nie pomyśli, że go w domu ten kręci, bo sąsiad w chacie jest.
No teraz jak na złość nie chce wiać flaga.
Czarnego,
Gdzie te morze? Nie widać morza.
Jak nie widać? No jest.
Jest takie za...
A mgła jest.
O, i statek widać. Kurde, chciałabym pojechać nad morze, no. A mam zakaz poruszania się z dzielnicy do dzielnicy. <laughs>
Nie możesz.
A ja przyjechałam.
W so... Nie, w sobotę, w niedzielę możesz się poruszać.
Tak. Ja w sumie mam na całe Ateny i kiedy chcę i o której godzinie chcę. Ale bym, gdyby mnie, wiesz, policja zatrzymała, to muszę udowodnić, <clears throat> bo ja mam mm, na cały dzień, tylko muszę udowodnić, że na przykład towar jadę zawieźć komuś, nie? Jakieś zamówienie. Albo że jadę po towar, albo że wracam z towarem. Brałam kurtkę, bo mi chłodno już. Co to za mną leży? Wąż. Wąż ogrodowy. Jeszcze pan mi pokazuje fajny serial jaki? Rodzice?
No.
Kto oglądał serial, ro, serial Rodzice? A to jest ta akcja, co on idzie do tego pokoju, tak?
Stary, nie. Nie rób tego, to nic nie da. Dalej będą drzeć ryje, a ty znienawidzisz siebie.
Gdzie, czy widzisz obraz, czy masz dobrze?
Oddychaj.
Gdzie? No.
Porozmawiaj z nimi na spokojnie. Tak będzie lepiej. Kurwa mać! Ile razy można prosić o ciszę?
<laughs>
No słucham. Myślicie, że będę to tolerował? Mam to w dupie. Powiedzcie mamie, że tatuś poszedł w cholerę, bo nie mógł znieść waszych krzyków. Zacznie przez was płakać. I tak będziecie ryczeć we trójkę.
No serial z życia wzięte. Wzięty.
Przepraszam.
Co to za...
Proszę, bądźcie cicho, tatuś pracuje.
<laughs> Jezu. Tak jest w życiu prywatnym.
No.
Nie chciałem.
Prawdziwym, nie?
Przepraszam.
No.
Pięknie to rozegrałeś. W porządku? Wchodzą na takie rejestry. Muszę się przygotować na jutro.
Yeah, I know, Paul, they can be real.
Bywają małymi skurwielami. Oddałbym za nich życie, ale czasem chcę ich zabić.
Yeah. It's a conundrum, isn't it?
Niezła zagwozdka, co?
Trying to work out which
Którą kołdrą by ich udusić?
Jezu.
Ta w tygryska jest cięższa. Na bank wziąłbym tę w tygryska.
<laughs> Serial Rodzice. Polecam. <laughs> Muszę sobie obejrzeć.
Zajebisty jest.
Rodzice.
Um, dobra.
Wierzył. No i mamy kategorię.
Stronka się nazywa Filman C C.
Masz erotyki tutaj jakieś, jakie chcesz.
I tutaj erotyki.
No tak, klikłam ci, bo ty lubisz takie, nie?
<laughs> A ja wcale nie lubię Siupa. Nieprawda, nie słuchajcie jej, ona kłamie.
Lubi, lubi takie.
Ale mi zrobiła kurde wtopę. To jest prank.
No.
Nie słuchać jej.
I se ten. Masz od razu napisane lektor czy brak. Tu od razu masz też brak linków, to nie wchodzisz na taki, nie, bo nie, nie włączyć się.
Mhm.
Czy napisy, nie?
Ty, ale weź, weź mi te, idź na inne, nie na erotyki.
No ale to jest to samo, to ci ten, nie? Pokazałam.
No tak, ale ja na YouTubie nie mogę tego pokazywać, bo mi zablokują.
O, masz na przykład filmy ten z C D A też, nie?
Aha.
No, to klikasz w linka i ci się otwiera.
Siupa jest fi-, y, maniaczką y, filmową.
I nawet antywirus mi nie blokuje. Bo na Altubie na przykład to, to wiele razy blokował, nie?
Ja nie lubię, nie, znaczy nie, że nie lubię, po prostu nie oglądam filmów ani seriali, ale ten serial sobie obejrzę.
No bo jest zajebiste.
Rodzice. To jest po prostu, takie są teksty y, z życia wzięte. Nie ma idealnych rodziców. Zawsze, zawsze są, no, są rodzice idealni, powiedz mi, Siupa nie ma. Zawsze przeklną rodzice. Zawsze coś głupiego powiedzą. A dzieci tak potrafią wytro-, wytrącić z równowagi, że nawet jak się człowiek pilnuje, że wszystko będzie okej, że nie będę się denerwować, <laughs> a czasami dzieci tak wytrącą z równowagi, że... Czyli to jest serial z życia wzięty. Hej, przeniosłyśmy się do domu, bo zimno na balkonie się zrobiło, już jest wieczór. I co? Siedzimy sobie fajnie, imprezka jest. I co?
Hmm.
Trzeba do domu spadać. Ja patrzę na zegarek, a tam? I tam godzina siódma trzydzieści, to sobie myślę, aha, mam jeszcze godzinę zapasu, super.
Po zero łatwo.
A tu się okazuje, że zegarek źle chodzi, jest ósma dwadzieścia pięć.
Do zero to easy.
Czyli za pół godziny muszę być w domu.
Easy, easy, Ricardo.
Tak, człowiek się rozkręca, impreza się rozkręca, człowiek chce posiedzieć, a tu musi, kurczę, wracać do domu, nie?
No to, no to zostańcie na noc.
Już w weekendy mogli, no albo zostać na noc, no ale nie.
No tak.
No nie. <laughs> No nie.
Tak. Zrobię freestyle'a, dobra?
Masakra, nie?
Nie.
Też?
Co ty patrzysz? Na te restrykcje?
Tiski ta Σαββατοκύριακο με την
Nie, do dziewiątej jest.
To będzie trudne.
Nie ma. Nie ma luzów.
Czwarty dni.
Smacznego, ludzie. Dobra, Siupa, sprawdźmy, jaki to miałaś bigos na święta. Mm, pięknie pachnie. Czujecie to?
Ej, nie.
Mhm.
O, akurat nie bateria mi się kończy. Ho, ho, ho.
Nie, obroniłem ci to. Idę na bramkę.
Mm, mm.
O nie, co ja robię? O nie!
Sałatka.
Nie!
Jak wy mówicie na tą sałatkę? Warzywna sałatka czy ruska sałatka? Warzynowa. A ja ją znam jako ruska sałatka. I Grecy też, nie?
Mhm.
Sałatka ruska.
Ej!
A moja mama mówi ziemniaczana.
Dobra, teraz tego.
Aha.
Ej, ale latać można, latać można.
A dobra, okej.
Cześć Zuzia, cześć Ricardo, cześć Ania.
Cześć. Cześć.
Jedziemy, bo jest godzina, taryfa już jedzie.
Godzina dziewiąta.
Dziewiąta już, Boże, do dziewiątej. A potem to mandacik. <clears throat>
Aleluja.
Jak to, ale, o nie, bateria mi się kończy. O, Nelly. Gdzie ta taryfa?
Lucy, Lucy, chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, Nelly, chodź tu, Nelly, chodź tato, chodź tato.
I po imprezie, kuźwa. Dziewiąta wieczorem trzeba do domu spadać. Kto by to widział, kurczę. Dyktatura jakaś, komunizm. Och, godziny policyjne jakieś. Jesteśmy już w taryfie. Jedziemy do domu. Pierwszy raz jedziemy do domu tak wcześnie od Ani. Nie wiem, czy widać, ale tu jest taka szyba oddzielająca pasażerów od kierowcy. Coś mi ostatnio szwankuje kamera w ogóle, nie? Chyba czas zmienić sobie kamerę. Może moje GoPro w ogóle wyciągnę. Stacja benzynowa? Nie? Aristoteli? Jasas? Zapłaciłam osiem i pół euro. A zawsze nocną płaciliśmy piętnaście, nie? No ale teraz nie było nocnej, dlatego.
Nie wiem.
<laughs> Teraz była normalna taryfa. Ściągnijcie mi tą szmatę z buzi. Kaganiec. Nikosa jeszcze nie ma, widzę. Auta nie ma.
W ogóle ten.
<clears throat> Co?
Ballady
Kto był?
Słyszysz?
Kto był?
Ballady.
Kolega twój?
No.
Gdzie?
Na motorze.
Tu?
No.
Nie, nie widziałam.
Nie widziałeś?
Nie.
No.
Zamkniesz furtkę?
Do domku. Normalnie raz jest kamera za jasno, raz za ciemno. Ja nie wiem w ogóle, jak nagrywam moje ciasta, to też są takie kolory jakieś za ostre. No my już w domku. Starego jeszcze nie ma, w sensie Nikosa.
Jaka kosza?
Nikosa! Jest godzina dziewiąta dwadzieścia.
Aha.
Na ulicach ruch niemiłosierny, pełno ludzi, nie?
No i dobrze.
No i dobrze. Ja się rozpłaszczam. No i...
Co?
No co mi tutaj wodę pijesz?
<laughs> A nie mogę?
Nie. Rozpłaszczam się. A ja już się z wami żegnam. To koniec vloga. Cześć.
Nara.
Narka. Mogłam jeszcze u Siupy posiedzieć, bo jest ruch na ulicach. W ogóle policji nie było żadnej przez całą drogę. Ale to wiesz, jak nie wiesz. <laughs> Nie? A gdzie ten Nikos? Przecież sklep o dziewiątej zamknął, a jest dziewiąta dwadzieścia pięć. A od nas z domu do sklepu jest dosłownie trzy minuty autem. Dobranoc.